Pasy.
Nie dam ci żadnych pasów.
No ale daj mi te pasy, no.
Daj mi!
Chyba.
Daj mi, mi daj.
No to co, że ci nic nie zrobię, paruwo, tylko sobie będę e, bo Elzy nie mam, daj mi Elzę.
Dominate every enemy in this sector.
Pojebało cię.
A ty jesteś nie, niedojebany w paruwo.
Ej, ja nie mam broni. Kurde, ja chciałem tą niebieską.
Miałeś się interesować, mówiłeś, że będziesz miał Elwirę, to teraz masz problem.
Ej, u mnie, u mnie.
A co ci szkodzi?
Jak myślisz, że ja z nim nie gram?
No ale jak nie będziesz grał, to ja ci będę grał jak nie
Ale będę grał.
U mnie.
dwadzieścia cztery na dobę, tak?
Tak.
No teraz.
No, no.
Jezu, jak mnie rzucił ten nade.
A jak mnie kurwa trafił, jak ja byłem za ścianą, kurwa.
Leśnie go. To właśnie przez ścianę. Ej, bo on biegnie.
To oni same S L mają.
Wyjebie.
A mu wyskoczyłem?
Mission complete. We win.
Oni same S L mają.
Ej, ale.
Wszyscy S L po kolei.
Ej, mam pomysł, staniemy na domku i obstawimy co domek.
Ej, a idzie na to drzewo wskoczyć?
Nie, bo Rewa nie zagrają.
Nie no, to chyba.
<laughs>
No właśnie, pamiętam, że jesteśmy, że tylko kampić umiemy, że grać nie potrafimy.
Dominate every enemy in this sector.
Mówiłem wziąć te karabiny, to byśmy jeszcze stanęli na resy z tymi tymi.
Coś tam puknęło mi.
First fate. Shot.
No bez jaja jaki
Domek, domek,
Sneak attack.
K S dostał.
domek.
Baby wolf. Sneak attack.
Domek, domek.
Two combo. Mission complete.
Kurwa, ja tu stoję za bramą.
Ja to nawalam, a ty
We win.
A teraz H W, H W, H W, H będzie tak o.
się kręci.
Sneak attack. Three combo.
No kręci się znowu to masali masz.
Jaki haker? Daj linka.
Elite Wolf.
Crazy, co to pierdalasz?
Hmm.
I am the king.
Trzy razy w plecy, trzy razy bania. To weź mnie.
Sorry, kurwa.
Sokulski, no daj mi te pasy, no.
Crazy, co ty odpierdalasz?
Co ci szkodzi?
Dominate every enemy in this sector.
Przecież ci nie zabierze.
On ci zajebie konto, mówił nam dzisiaj.
No Świerek zapierdala.
<laughs>
Świerek nawet...
Że, że tylko pasy
Powiedział...
Wie... Ej, wiecie, że Świerek swoje, swoje konto ukradł?
dostanie od razu wymienia.
Ej, znowu mnie nie dał znowu mam go zabić.
Ej, Świerek miał kiedyś takie konto Invictum, sam je sobie ukradł.
Kurwa, jak
No to się nie zabić, nie? <laughs>
Tej bo ja tam wybieg.
Jeśli ty byłeś jednym, to ty byłeś jednym, co miał do niego pasy, więc <laughs> jesteś jednym
Przeładuj się srebrną, dziadzia.
<laughs>
z podejrzanych.
Kurwa, dziadzia specjalnie z kampi, żeby se zabijał.
To po prawej ci wyjdzie.
No daj mi R S-a.
Ty, bo on będzie chyba próbował resać zaraz.
Daj mi R S-a. Daj mi R S-a.
Jeszcze jeden biegnie.
Daj mi R S-a. Daj mi R S-a.
No kurwa.
Kurwa, mogłeś być sławny na YouTubie.
Mission failed. We lose.
Kurwa, zaczął strzelać, zanim wyskoczył, kurwa, szmaciarz jebany. Kurwa, żeby twoja stara miała pizdę tak rozjebaną, że słoń tam wejdzie.
To wysiłki na bananie.
<laughs>
Dobra, kurwa, bo ja pieprzę niego. Daj mi R S-a tym razem, może będzie.
Ej, no weźcie się trochę ruszcie, ja tam dwóch zdążyłem wybić i...
Kurwa, dwa razy
Kurwa,
Dominate every enemy in this sector.
przeze mnie już na pewno, bo zawsze zapominacie pizdę jeszcze. No Sokulski, daj te pasy!
Nate na raszy, kurwa, leci. Woda, woda, woda.
Wodą ktoś mi tu biegnie.
No.
Ba banan czysty, idą wodą.
Wyjdzie tu Crazy Push? Kurwa, wyjebałem mu.
Kurwa, tak głośno, że nie słyszę.
Fatality in blue team. Baby Wolf.
Ej, no jak ja czym ja mam do nich strzelać, no? Kurwa.
Ale czaj, że wyjebałem mu bajkę.
Czterech wyskakuje, już nie miałem strzału, nawalony.
Ej, przy mnie, przy mnie i sewerze to.
Ten Elwira powinna dać nieskończoność, tam czterdzieści.
Kurwa, będzie do dwa.
Ja tak się ciągle kampi i ostatni zostaje, jeszcze fragi zbiera.
No właśnie te, też to zauważyłem, że się kampi i kampi.
Ja specjalnie to robię.
Mission failed. We
Kampi,
I potem fragi zabiera.
lose.
kampi, kampi na, na koniec paruwa, nie?
To.
Ty!
Ty, trzech się zabije, kurwa, na koniec. Co tam, że przegrywamy? Poczekam. Jeszcze jakbyście się tak kurwa nie wycierali, to może byśmy ogarnęli tam przy tym domku.
Daj mi tego barana. O.
Dominate every enemy.
Kurwa mać, ale raz, dziki.
Kurwa, spuszowali.
Raszują, kurwa.
A banger do ciebie.
No jakie plecy?
Ja pierdolę.
Ale dziwki nas jadą. Stolce nasze.
No bo zamiast...
A! Jeszcze ten! Czekaj, już nie, nie mam strzelać. Bo my się bawimy zamiast grać, nie wiadomo.
No bo zamiast kurwa grać, to się kampicie. No świeżak kampisz teraz w tym domku i chuj tam stoisz.
Mission failed.
Jest. Kurwa, nie miałem amunicji, bo kurwa temu pedałowi kurwa rzucam Elwirę jebanemu, kurwa.
Ja...
A no, nie dawaj się za wielki takim ostatnią, no zabić nie potrafi awka.
<laughs>
Jedna Elwira to jest chuj, kurwa, bo ci wleci takich czterech i co?
Dominate every enemy in this sector.
Je, czterema strzałami zabiłem czterech, nie?
Pizda, kurwa.
Brawo.
Ale wiem,
Now we got the first fatality in blue team.
Domek w środku. A nie, to chyba Sewer biega. Z ich respa.
U mnie, u mnie.
No ba!
Headshot.
Sebek, masz bana, za co?
Baby Wolf.
Za to, że ukradłeś mi broń, jak padłem.
The king is captured.
U mnie jest na
Wszystko nagrałem,
I am the king.
tyłach domku, biegnie do ciebie.
jeszcze dziś cię zbanują.
Biegnie do ciebie, będziesz miał tu, tu go będziesz miał.
kto tak pisał? Ej, tu resa u mnie.
No jakiś ty.
Kurwa.
Ej, bo stolce nas jadą, kurwa się.
Jakie stolce?
No to ci chodzi, ja gram super.
Storedy?
Hmm.
Jak?
Jasne. Jeden na cztery.
O.
We
Zero zgrania, zero zgrania do kurwy pana.
Nie
Ja
Zero zgrania ze świeżakiem.
Odezwał się, kurwa, cztery na sześć.
Jak mnie na C W C
Dobra, to
Odezwał się osiem na pięć
będziecie
chodźmy tak już na serio, z shiftem cały czas, chodźcie
kamper jebany.
to mnie pukniecie.
kurwa.
dominate every enemy in this sector.
To w nie resamy się, a nie, my się w ogóle nie resamy. Czy w ogóle resaliśmy chociaż raz w tej grze?
No ja resłem. Crazy też nie. No.
Now we got the first fatality in red team.
Jak ta dziwka, bo coś ma. No i dalej.
Ja kamerkę zostawiłem. Uciekł teraz. Wyszedł. Kto mi wyszedł, znajdzie jest, tu od razu na rogu.
No fatality in blue team reported.
Kto mi wychodzi? Kto mi wychodzi? Wyszedł. I drugi, jest tutaj, jest tutaj. Ładnie.
Headshot.
Drugi wyszedł. Jeszcze jeden wyszedł. Ładnie, patrz, patrz, on ucieka. Ładnie, ale ogarnij się. I teraz zraszujcie pedała. Idzie do was, idzie do was.
Jeden niech...
Teraz walcie go.
Świerak bigo.
A widzicie, jak ładnie wam powiedziałem?
Nie.
Mission complete. We win.
Kurwa, menadżer.
Tak właśnie trzeba grać, a nie nawałę.
<laughs> Sebek leci pierwszy, żeby paść taką kamerę.
A potem kurwa instrukcję tylko daje co robić, nie?
<laughs> Ale ładne im
W H, W H odpala.
Sebek, ogarnij, jesteś chujowy.
podawałem, kurwa.
W H odpala i nam mówi
Ale ładne im podawałem,
Dominate
gdzie są, co, co
kurwa.
every enemy in this
robić.
Tu prawa, lewo, wychodź teraz, wal go.
sector.
Sprężyno, trzymajcie się.
Kurwa mać, ile można na jeden zabrać?
Ej, no ile kurwa, no żal.
O kurwa.
Nie, nie.
Są na tyłach swojego domu.
Ja wiem co zrób. Dziadek, idź tam na respa, Crazy skocz do wody, zobaczysz jak zraszują.
<laughs>
Ja skoczę, a ty reśnij mnie, okej?
Jak mnie szybko, jak mnie szybko reśniesz? Ty czekaj, to...
No fatality reported.
A w sumie mógłbyś to zrobić, ja mam sto pięćdziesiąt cztery życia.
Dziadek, chodź tutaj, o, stań.
A ja się tu stanę i tak wiecie.
Ej, co, reśniesz mnie?
Dziadek, stań tu. Nie, mnie reśnijcie.
Mam skoczyć? Nie, bo ja mam mniej życia.
No dobra, skacz.
Ja mam najmniej.
Dobra, lecę.
Now we got the first fatality in red team.
<laughs> Nie ma go.
Oj, no i chuj.
Dobra, idziemy ich spizgać.
Nie przyszli.
Najlepiej jakby trzy osoby szczeliły.
Nie przyszli, kurwa.
Dobra, już blisko.
Ej, no żal! Tylko ledwo się pokazałem. Ej, elfy tam.
No fatality in blue team reported.
No bo bez elfy to ja ich nie zabiję, człowiek.
Idźcie, idziemy, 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 jest ciało, dalej idziecie.
Dziadek, ty stary chuju.
LOL!
Ja nie wala,
Ja go
I też mu pamiętałem.
Dziadek, żeś mi zeskreślił tym najdem,
Mission complete.
Ej, no kurde, nic nie zabiłem teraz.
żebym z tego kurwa walczył.
Też jak weź ogar staty.
Przed chwilą byłem z tobą.
No i chuj. <laughs>
<laughs>
Dlatego ogar staty.
Poza tym ja jak padnę, to już nie mam elwiry, ty.
Ty, teraz mogą nam plecy pierdolnąć, wiesz, zmyłkę na dół. Patrz.
Dominate
Ty może ich zaszujemy.
Ja wiem.
every enemy in this sector.
Ja przewiduję przyszłość. Kurwa. Dziadek, chodź, bo cię rozjebią moim
User left. Już mi H P zraszowali.
Dziadzia.
Nie pleców, kurwa. Tam gdzieś na tyłach domku latają.
Idzie, idzie, idzie. Świerak podchodzi jeden. I jest tutaj na prawo od, od was.
Patrz, nejda mu wrzucę. Oj. O kurwa.
Kurwa mać.
<laughs> Komu żeś rzucił?
Co za typ.
<laughs> Mniej Crazy'ego wciągłem na, na środek.
No fatality reported.
Jest tam jeden chyba.
Jest po prawej tutaj, no znajdź tutaj.
Jest, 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 no jest, widzę go.
Dwóch jest tam aż.
Kurwa, blisko było.
Już mnie trafiło najdem. Dobra. Raz, dwa, trzy.
Co, wjeżdżamy?
Nie.
<laughs>
<laughs>
Ja tylko wjadę, co? I będę im podawał.
Chodźcie dołem, chodź dziadek dołem pójdziemy.
Uważaj, tam we...
Nie, co?
plecy będziesz miał.
No fatality reported.
Czysto jest.
Kurwa mać, z, z auto za drzewem siedzi, kurwa. Reś mi przez ścianę, szybko, no kurwa, no świeżak, róż dupsko.
No jak się ścianę, jak cię tu nie widać?
No przez ścianę, no kurwa. No nogi wystają, no nie widzisz
No co ja mam, ha?
Jakie
nogi?
No nie wystają.
info pedał ma? No resaj świeżak.
Resaj, kurwa.
Nie res... Jak ci mam go resnąć, on nie wystaje?
Czysto macie, kurwa.
Ręka tu wystaje, no kurde.
No gówno ci wystaje, nie? Ręka mam ci nagrać?
Tak.
Kurwa, nagra... nagram ci, pan, masz.
No dobra, nic nie wystaje, ale czysto macie, do
Dobra, jest graj.
Już mu nagrałem.
chuja pana.
No nie wystaje ręka.
No fatality in blue team reported.
Idź i go reśnij pedale, oni na mnie siedzą.
A wyjdę, to zaraz wyleci.
Po prawej jest jeden.
Nie wiesz, jak to jest, zaraz...
No tam nikogo nie ma, on mnie z respa zabił, że pewnie już podeszli, ale...
To dziadek sobie wyjść, to niech dziadek.
Dobra, jak wyjdziesz i będziesz resał, to będzie nasza wina. Jezu, nie będziemy sapać.
Czysto.
No reśnij go na bucie.
Dobra, ale niech jeden osłania, a nie. Dobra, czysto. Kurwa mać, jeszcze że mi zablokował.
U mnie. U mnie jeden.
Jest tam, plecy, plecy.
No jasne, kurwa.
One minute left.
No i dostanę, kurwa, na frikilla.
Kampi, kampi, resaj normalnie.
No fatality in...
Dobra, zabił go. Idzie tu, idzie, na lewo ode mnie.
Headshot.
Kurwa, nie kalkę.
Ogar.
Nie zrobił.
Mission complete. We win.
Jaki asasyn, kurwa, się skampił tam i wiedział, że na plecy wyjdzie.
Taka dziwka mnie na frikilla chciała wyjebać, szmata brudna.
<laughs>
Tępy chuju.
Oni teraz raszują.
Kurwa, przeżyłeś, ja przeżyłem, kurwa, wszystko mi wyszło na dobre.
He.
Dominate every enemy in this sector.
Oni teraz raszują, panowie.
No tam nie chwilę się trochę zebrać.
No to ich zajebie.
Dziewczyny.
No to nie raszują.
Trzy, cztery, pięć.
Chodźcie dołem, a nie będziemy tak ciągle tą górą.
Nie, plecy czyste.
Ja bym poszedł dołem.
Chyba ja chcę tam wbić. Kurwa.
Ja tu pięć grenade'a, czy coś dalej. Dalej czysto.
No fatality reported.
Ja bym uważał na... Dobra, zapierdalamy, bo jeszcze na plecy zrobią. Weź dziadek, odsuń się.
Chodźcie na tym domku tutaj.
Co to jest za granat plecy robią?
No jak on tam kampi w krzakach jebany.
Now we got the first fatality in red team.
Kamuflaż, kameleon.
<laughs>
Ja nigdy do mnie...
Świeżak, możesz resnąć, on, on a jednak wrócił.
Się zdecyduję.
Padziadzia, jaki skill.
Coś wyjebał.
Kurwa, skleiłem się.
Kurwa, lol.
Na Albanii mi walnął i cztery H P mi zostało. Miało jajo.
No zostało ci.
Ja tu wchodzę świeżak od... Boże.
No patrz, kurwa, dziwkę tępą, kurwa, rurę szmatę jebaną.
Mission failed. We lose.
Jak widziała.
Ty chuju, żeby twoja stara była wiecznie dziwką, całe życie, kurwa.
A jak my żeśmy to <laughs> zrobili się
Ej, gracie coś tam zaraz?
trzech na jednego było.
Ej.
Hej, dobra, musimy to wygrać, kurwa. Gdzie idziemy?
Halo.
Wszystko przez świeżaka, kurwa.
Ej, kampimy się jak oni w tych krzakach, kurwa?
No chodźcie tu.
Dominate every enemy in this
Chodźcie tu, to domek, wszyscy, wszyscy.
Halo.
Masz tu, Elwę.
Ej, boty.
Gramy ze
Wszyscy, kurwa, tu się rozstawiamy.
No, ja się, Karol, zaraz z tobą zmienię, bo gramy ze stulkami, jesteś świecie.
Kurwa, szmaty jebane, kurwa, jedyny odpowie, kurwa, skurwysyny pierwszy. Świeżak ty mała dziwko, kurwa,
Ja leży.
fatality in
jak szczekasz, to szczekasz, a jak ja, kurwa, coś gadam, to kurwa siedzisz cicho.
Mało.
Jeden jest.
Ja bym go resa.
Mam tu się.
B.
Góra, góra.
Ej, Sky, wygraliście to w końcu, to kurwa
Mission complete. We lose.
Nie! To nie tylko
Cisnęli ich na takim puchaczu w trzech, że kurwa nie szło gadać.